Cześć! Dziś zapraszam na filmik, w którym zabieram Was do skansenu w Maurzycach. Jest to niewielki raczej skansen, ale myślę, że może być ciekawy, także zapraszam. Bo ja w ogóle wybieram się tam ze swoimi podopiecznymi z pracy, także mam nadzieję, że cokolwiek uda mi się nagrać.
Ja już właśnie wróciłam do domu i chciałam się Wami tak szybciutko podzielić moimi spostrzeżeniami i moją opinią odnośnie tego skansenu. Wydawało mi się tak z opisu w internecie, że będzie on mniejszy, a jest naprawdę rozległy, także fajnie, bo jest sporo miejsc, które można sobie zobaczyć, do których można zajrzeć. Podobało mi się to, że były one tak jakby za takimi drewnianymi kratkami, a nie za pleksą, w której się wszystko odbija i nic nie widać, bo tutaj naprawdę można było sobie zajrzeć i zobaczyć, co tam fajnego w tych izbach było. A było tam sporo fajnych eksponatów, które można było obejrzeć, także jestem pod tym kątem zadowolona, że można było sobie tam po prostu wszędzie pozaglądać, gdzie się praktycznie chciało. W skansenie są, że tak powiem, chatki z różnych okresów. Są takie trochę starsze i te takie nowsze. Natomiast jest też tam karczma, co jest super, no bo wiadomo, jeżeli jedziemy gdzieś i jest to taka wyprawa, no właśnie tam kilkugodzinna, to fajnie jest mieć takie miejsce, w którym można coś zjeść i w tym skansenie właśnie jest taka możliwość. Jedyne, do czego mogłabym się doczepić, to zaplecze sanitarne, jak to nazwać inaczej. Po prostu były dwie toalety i to jeszcze takie w formie toj-toj, co prawda takich szerszych i z podjazdem dla wózków, co dla nas było akurat ważne, bo mieliśmy takie osoby. Fajnie, że one były w ogóle i że był dostęp dla tych osób z niepełnosprawnościami. Natomiast wydaje mi się, że fajniej by było, gdyby był jakiś taki budyneczek, nawet on nie musiałby być, wiecie, w stylu tych starych chat, tylko gdzieś tam przy tej kasie, chociażby tak jak tutaj było, bo toj-toje były właśnie tylko niedaleko kas. I wiecie, wydaje mi się, że fajniej by było, gdyby to jednak było takie WC z pełnego, z prawdziwego zdarzenia, o tak się to chyba mówi. Mimo wszystko polecam Wam odwiedziny w tym skansenie, jeśli jeszcze tam nie byliście, a jeśli byliście, to dajcie mi znać, jak Wam się podobało. I cóż, widzimy się w następnym filmiku. Pa!